Dyskusja na temat wyglądu riksz jeżdżących po Piotrkowskiej trwa przynajmniej od 10 lat. Co jakiś czas pojawiają się kolejne plany i kolejne, nie zawsze nowe pomysły. Tym razem, jak zapewniają władze miasta, ma się udać i od nowego sezonu po wyremontowanej Pietrynie przejedziemy rikszą o zupełnie innym standardzie. A jak riksze oceniają sami łodzianie, sprawdzała Magda Komarzyniec.
Po Piotrkowskiej jeździ kilkadziesiąt riksz, należą zarówno do dużych przedsiębiorców oraz kilku rikszarzy. Stąd zapewne ich zróżnicowany wygląd, od schludnych po mniej estetyczne.
Odarte, no może no takie mało estetyczne, no mało zadbane, ale jeśli jest popyt na takie rzeczy, to powinny być.
To, że czasem jest mało estetycznie, zauważają sami rikszarze.
Niektórzy w ogóle o to nie dbają, tak? Niektórzy nie patrzą na to w ogóle. No ja tego nie rozumiem, tak? Jeżeli ktoś chce przyciągnąć czymś klienta, no to wiadomo, że trzeba o to zadbać, a nie olać.
Generalnie wolałabym, żeby riksz nie było.
Dlaczego?
No właśnie dlatego, że są niebezpieczne, tak? Dla podróżujących i myślę też dla samochodów.
Rzadko korzystam, natomiast mi się wydaje, że w tej chwili dużo się zmieniło, ponieważ wyglądają bardziej estetycznie, nie ma takiej, nie wiem, tej tandety, która do tej pory jakaś tam panowała.
Wie pani co, to jest wszystko od sasa do lasa, to są przeróbki. Wydaje mi się, że to powinna jakaś firma produkować.
I taki właśnie jest plan działania. Jedna firma, która ma zarządzać wszystkimi rikszami na Pietrynie, zostanie wybrana w drodze konkursu.
Chcemy, żeby firma, która wygra ten konkurs, zobowiązała się do dostarczenia minimum 40 rikszy, które będą przemieszczały się po ulicy Piotrkowskiej i utrzymywania ich przez okres 10 lat, oczywiście z bieżącym serwisowaniem, naprawami.
Pojazdy powinny pasować do klimatu ulicy Piotrkowskiej. Istotny jest nowy, jednolity wygląd riksz.
Ważne jest takie plastyczne zgranie ze sobą, skomponowanie zarówno plastycznego wyglądu rikszy, jak i człowieka, który nią kieruje. Ważne jest bezpieczeństwo pasażerów, komfort jazdy, osłona przed deszczem, nadmiernym słońcem.
Pomysł ujednolicenia jest pomysłem głupim, ponieważ riksze na całym świecie nie są ujednolicone.
Aleksandra Tomczak dodaje, że ważniejsza od estetyki jest kwestia bezpieczeństwa. Z tym poradzono sobie w Niemczech, wprowadzając odpowiednie certyfikaty.
Riksza musi być wyposażona w odpowiedni osprzęt, między innymi w hamulce przednie, musi mieć światełka, musi mieć odpowiednią szerokość i odpowiednią długość.
Riksze, jak zapowiada Urząd Miasta, mają łączyć komfort jazdy z bezpieczeństwem i oczywiście estetyką. Projekt nowych pojazdów poznamy prawdopodobnie zimą, a przejedziemy się nimi latem.